Z tej strony X-Master i dzisiaj będzie unboxing. Paczka już otworzona. Mamy takie coś. To też sobie otworzę. Są nie zaklejone. To trudno się no. Unboxinguję to. To mam już rozłożone. Dobra. Zwijamy. I widać już tam kostkę Rubika. I to naprawdę małą kostkę Rubika. O Boże, jaka maciupka. Porównajmy sobie do jakiejś innej kostki. Zobaczcie na to. Taka malutka jest. To jest y, kostka Magic Cube. A to jest malusieńka nawet. Nie wiem jaka firma, ale jest strasznie malutka. Czekajcie, czy ona się porusza? Hmm. Porusza się. To ale fajna. To, to jest taka sama jak kostki ShengShou. Jakby ktoś się spytał, a jak ktoś nie ma ShengShou, to do Rubiksa. O. To jest taka mała. <laughs> Dobra, cześć.